Cześć, witajcie dzisiaj na naszym kanale, a dzisiaj jesteśmy w takiej windzie. I bardzo bym was prosiła o subskrypcję i łapeczkę w górę, bo mamy sześć subskrypcji, a my wchodzimy już do tej windy. No, nikt nie gra w tą windę. Chyba. A nie grają, patrzcie, ile ludzi. Okej. Więc gramy. Co to jest? O nie, tu jest ten e, Joker. Tak, tak, to jest Joker. Przepraszam za te dźwięki. No po prostu moja babcia, ale okej. Jesteśmy dalej w windzie. Wow. trzynaście, pięć, pięć sekund. Ciekawe, tak, to nie, okej. Napiszemy im hejka. Ciekawe, czy ktoś mi odpisze. Hejka. Ło, kaczki. Oh no, teraz to będzie ta inwazja kaczek. On się cały czas mnie uczepił i będzie ze mną latał. Wow. Okej, nie wiem, gdzie to co jest. A bo tu pieski są, z tego co tam widzę. Myślałam, że to kaczki. Okej. Wracam do domu. Coś mi się tutaj gra zwiesiła. O. Oj. I coś mi się tutaj gierka zwiesiła. Patrzcie, teraz jest dziesięć. Nie było osiem. Yy, dobra, po prostu wyjdę i wejdę. Tak, i po prostu jeszcze raz wejdę. Chyba to był bóg gry. Aha. Ups, weszliśmy i czekamy. trzy, dwa, jeden. Czeka sobie po prostu tak. Czyli, oj, oj. Y, trzy. Ej, nikogo nie ma. Co? O, jest jeden gościu. Aha, oni wszyscy zginęli, okej.
Co, czemu to jest tak długo? O nie! Co się stało? Okej, cały czas mi zacina, bo patrzcie, jest po trzydzieści jeden, a jest nagle było trzydzieści cztery. Oj, znowu mi zacięło. A nie wiem, co jest z tą windą, że mi tak zacina. Nie przyjmuj, hej. Okej. Napisaliśmy mu, hej. Ciekawe, czy coś odpowie. Hej. Aha. Tak nie ma w dupie i nie, nie odpowie nic. Pięć. E, zaraz po prostu stąd wyjdę i wejdę w coś innego, bo jak widać to winda mi zacina. Wczoraj było inaczej, że mi nie zacinało, ale dzisiaj to po prostu zacina. Okej, zamknęły się drzwi. Teraz czekam dziewiętnaście sekund. Tak, bardzo mi zacina, więc po prostu wyjdę stąd i wejdę w coś innego. <clears throat> Wrócę do was, jak już znajdę coś. Okej, znalazłam meepcity. Mam nadzieję, że tutaj po prostu normalnie mi będzie wchodziło i grało tutaj. Co? Okej, nie, nie obchodzi mnie. O, nie obchodzi mnie to. Okej, musimy się to wszystko załadować. Oni tu piszą po jakimś, nie wiem, co to jest za język. Czemu mam takiego kucyka? Nie wiem, dobra. Poczekajmy gdzieś, żeby mi się wszystko załadowało. Hej. Okej, już mi się cała mapa... O, już mi się ładuje. O, ja się załadowałam, ale bez bluzki, więc tutaj wchodzimy. O, mam sto złotych. Tutaj awatara. I tutaj znowu mi nie... Sorry, nie zadziałało, bo zawsze jak wchodzę, to musi mi się tak długo ładować, ale to... To nic. Okej, włosy chyba nie chcemy zmieniać, bo... Mm. O, nowy jest jakiś... Jakieś nowe bluzki są? A nie, jednak nie. Myślałam. Albo nie myślałam. Okej, niech mi się wszystko załaduje. Okay. Weźmy na razie na włosy. Wow, ale ładne te są ładne. <laughs> O, jednak nie, bo za bardzo ten. Okej, a to za... O, co? Co? Widzieliście to? Co mi się stało z, z skinem?
Nie, tym, to tym bardziej nie. O, mogą być te, myślę. Tak. Teraz jakąś koszulkę założymy. Na przykład tą. Mm. Okej. Spodnie po prostu jeszcze tylko zmienimy, bo może to pasują, nie wiem. Na razie zes... O, to są one. O, okej. Okay. Napiszemy im, kto mnie zaadoptuje. Okej. Wysłaliśmy. Jeszcze znak zapytania. Ale wszyscy tu piszą po jakimś... A, patrzcie. O, ona chyba pisze po polsku. Co? Patrzcie, zjem ci tutaj napisała. Napiszemy jeszcze raz. Okej. Okej. Chyba sobie kupiłam coś do jeżdżenia, więc... A jednak nie. Napiszemy do niej hej. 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 Okej, ona uciekła. A on stoi. <gasps> On nie jest ten, ten gościu z filmiku na TikToku. Okej, chyba nikt nie chce mnie tutaj zaadoptować, więc uciekamy. Oj, idziemy do domu. Przepraszam was, że nie będę miała nic kupione w domu, ale po prostu długo nie grałam w Adopt Me, znaczy w meepcity i... I... No i tak się troszkę... Okej, zobaczymy tutaj, tutaj na dziecko, tak. Aha, to jest niższym, okej, no to niech będzie tak. A napiszemy do niej...
O, tam jest ta tiktokerka. Szukam mamy. Okej. Napisaliśmy szukam mamy. Tego nie wysłało. O. Szukam mamy. Okej. Aha, ona uciekła. Okej. Coś pohuśtamy i po prostu pójdziemy. Zobaczymy, czy już są... E, tam chyba był pizzeria. Tak. Zobaczymy, czy pizzerię już wybudowali, bo budowali, ale to było z rok temu. Tak, pizza już jest gotowa, cała i zdrowa. Tutaj grzybki są. Ej, całkiem ładnie to wyszło, tylko tutaj jakiś karton ryby, okej. Ktoś sobie zjadł ryby, jak budowali. Pizza dnia. Aha, tutaj nic nie pisze, ale wejdźmy. Zobaczmy, co tam jest. Wczytywanie świata. Co? Wczytywanie świata. Napis. Oj, przepraszam. Meepcity. Wow, jak tutaj ładnie. No serio, musieli wybudować tutaj. Bo było, było brzydko. Teraz jest ładniej. Zobaczcie, zobaczcie kuchnię. Wow. Serio, naprawdę bardzo ładnie wybudowali, więc ja tutaj idę. <laughs> Oj, co mi się stało? Aha, zaspiło mi z-, no, znowu na te krzesło, ale idziemy z tej sali. Tutaj jest wyjście. Okej, ej, ładnie, serio, bardzo mi się podoba. No, co mi się dzieje? Nie mogę chodzić. Coś mi się zbugowało, więc zrobię po prostu reset harak. O. O, okej, no. To jest dla, do robienia lodów, ale niestety tego nie mogę nacisnąć. Tutaj są kosze. Okej, tutaj mi już wszystko wczytało, tylko ludzi mi nie wczytało.
Oh my god. Okej, co to jest? Aha, to jest pizza. Okej, więc bierzemy. O. Teraz tak. Sos pomidorowy. To to. Weźmiemy wszystko, co tutaj jest. Weźmiemy to. Okej. Mi się tutaj na razie nic nie respi. Oj, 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 oj. Ale ładne. Okej, ale tego keczupu czekoladowego nie ma. A jest, dobra, okej. I ser jest. Więc wow, jak tutaj ktoś ładnie zrobił. Serio, okej. Więc weźmiemy teraz czekoladowy. Więc teraz bierzemy czekoladowy. Ten i ten. Okay. I wyszło nam prawie taka sama jak tej, tylko że troszkę lepsza. Moim zdaniem. Mm, a gdzie to się stawia? Jak to stawić? Okej, pójdziemy. Ej, jak to mam postawić? Ej, ja nie wiem, okej. Oj, już położyłam. To nie będzie leciało. Okej, tam poleci do góry. Tak. Tak, haps. Nie będę przeszkadzała. Gdzie ona leci? Moja pizza? O, tu jest moja pizza. Hehe. Okej. Moja pizza poleciała tutaj. Jest już upieczona. I możemy się zajadać. Weźmiemy jeszcze pudełko ops, na pizzę, ale... O, okej, jesteśmy. Dostawa. Chcesz zagrać w minigrę? Dostawę pizzy, zarabiaj monety, dostarczając pizzę innym graczom. Tak, okej. Zgódźmy się. sześćdziesiąt osiem graczy przed tobą. Okay. pięćdziesiąt graczy przed tobą. Okej, no chyba nie wczyta, więc nie pogramy w tą grę. Pójdziemy sobie z pizzą do domu. Co? Uranus? Poczekaj, napiszę mu hej. Hej. Okej, napisaliśmy mu hej. O, zdobyłam sobie napisanie H. Okej, nieważne, okej. O, co? Hej. Napiszemy mu hej. Ciekawe, co, co odpisze. Nie. Okej. Okej, napiszemy mu, czy będzie moim tatą w grze.
No i on... Aha, okej, on nie pisze po polsku, więc idziemy. Piszemy tutaj. Mama. Oj. Mama. Okej, napisaliśmy do niej mama. Tutaj mama, mama. No stój. Aha. Okej. Okay. Fajnie, że odbudowali tą pizzę. Hops, chodzimy stąd. Ładniejsza jest niż poprzednia była. Muszę serio przyznać. You, I'm German, may yes. Aha, okej. Ja nie za bardzo rozumiem angielskiego ani różnych takich. Po prostu piszę po polsku, bo, bo jestem z Polski, tak. Z Kielc. Hops. Pokażę wam mój dom. No weźmy mały trawiasty, bo tak to jak weźmiemy duży trawiasty, to po prostu będziemy za dużo szukać. Wczytuję na mapę. Coś nam się tu... O! Okej, jesteśmy i musimy... O, musimy poczekać, aż nam się wszystko załaduje. O, ona ma tutaj dom. O, my też pozbieramy kwiatuszki. Ja nawet nie zasadziłam. Okej, to tak, zaraz wam pokażę, tylko zasadźmy. To weźmy sobie tą różę białą. A zobaczcie, jak kupię. Gratulacje z powodu pierwszych kiełków. Podlewaj swój kwiat. Ok, więc teraz podlejmy. Podlej. O tak i podlewamy. Ok, i pokażę wam mój dom. I zobaczcie, widzicie? Nie ma tu nic. W tym pokoju, w tym, w tym te, to jest telewizor i komod, i ta wersalka, a tutaj też nie ma nic. Ok, idziemy zasadzić kwiatki.
Okej, teraz no będziemy szli po kolei. A zasadzimy same róże na, na razie. Na razie. Wow, tam jest ładny domek. Podle, podlejmy. Dwie godziny, dwie, dwie godziny do, aha, do, do tego, żeby wyrosł kwiatek nam. Wow, ten bardzo mi się podoba, ten kwiatek. Okej. Serio pięć godzin, okej. Nie, dwie jednak godziny. Podlejmy i zasadźmy nowy. I podlejmy. Podlejmy. Okej. I tak wygląda mój domek. Aha, pokazuje mi, że tutaj jest mój dom. Okej, zobaczymy, czy... O, coś... Oj, coś mi doszło. Jednak nie. Mm. No i to by było już na tyle, y, widzowie. Zostawiajcie łapeczki w górę i subskrypcję, a ja się z wami żegnam i jutro filmik o piętnastej trzydzieści lub wcześniej. Pa!